Bóg przemówił przez dziecko mające zaledwie 10 lat o przyszłości Polski, a to, co ono zobaczyło, jest naprawdę wstrząsające. Slavik Krashennikov urodził się w Rosji w 1982 roku i zmarł w 1992 roku, ale zanim odszedł z tego świata, otrzymał wizje tak precyzyjne dotyczące naszego narodu, że do dziś wywołują dreszcze u tych, którzy o nich słyszą. Ten chłopiec nie był zwyczajnym wizjonerem. Widział przyszłość tak, jakby oglądał film, z dokładnymi szczegółami dotyczącymi dat, miejsc i wydarzeń, które w tamtych czasach wydawały się niemożliwe. Podczas swoich 5 lat proroczych wizji Sławik ujawnił trzęsienia ziemi, które zniszczą określone regiony, tsunami zmywające całe miasta z mapy świata, pojawienie się globalnej waluty cyfrowej, która już zaczęła kontrolować ludzkość, a także coś jeszcze bardziej niepokojącego. Wydarzenie związane z Rosją i nadejście światowego przywódcy, który zwiedzie miliardy ludzi. Jednak jego najważniejsze objawienia dotyczyły przyszłości Polski i roli, jaką nasz naród odegra w czasach ostatecznych. Sławik zobaczył konkretne wydarzenia, które według znaków już zaczęły się w Polsce. Przemianę, która uczyni z naszej ojczyzny coś całkowicie odmiennego od tego, czym jest dzisiaj. I wskazał konkretną datę jako moment, w którym rozpoczną się najważniejsze wydarzenia w naszym narodzie. Datę, która jest bliżej niż się wydaje. Jeśli inne jego proroctwa już się spełniły, a wiele wciąż wypełnia się dokładnie tak, jak przewidział, to to, co zobaczył o naszym narodzie, zasługuje na naszą pilną uwagę. To, czego zaraz się dowiesz, może być najważniejszą informacją, jaką kiedykolwiek usłyszałeś o losach naszego kraju. Ale kim był Sławik? Co stanie się z Polską? Slavik Krashennikov był zwyczajnym dzieckiem aż do momentu, gdy skończył 5 lat. To właśnie wtedy zaczął przeżywać doświadczenia, które całkowicie odmieniły jego życie i życie wszystkich wokół. W nocy otrzymywał tak wyraźne wizje, że budził się z płaczem lub krzykiem, potrafiąc ze szczegółami opisać przyszłe wydarzenia, które wprawiały dorosłych w osłupienie. W przeciwieństwie do zwyczajnych dziecięcych fantazji, wizje Sławika zawierały konkretne informacje, nazwy miast, dokładne daty, opisy technologii, które jeszcze nie istniały. Jego rodzice początkowo myśleli, że to koszmary wywołane jakąś traumą, lecz szybko zrozumieli, że dzieje się coś nadprzyrodzonego. Chłopiec z miesięcznym wyprzedzeniem opisywał katastrofy naturalne, przewidywał zmiany polityczne, których w tamtych czasach nikt nie mógł sobie wyobrazić, a co najbardziej zdumiewające, jego przepowiednie zawsze się spełniały. Lokalna społeczność zaczęła szukać u niego rady, a jego słowa błyskawicznie rozchodziły się po całym regionie. Tym, co czyniło Sławika wyjątkowym, nie była jedynie precyzja jego wizji, ale także duchowa mądrość, z jaką o nich opowiadał.
Pomimo młodego wieku doskonale rozumiał, że jego dar pochodzi od Boga i że spoczywa na nim odpowiedzialność ostrzegania ludzi przed tym, co ma nadejść. Mówił z mądrością, która zadziwiała nawet starszych, wyjaśniając trudne sprawy w sposób zrozumiały dla każdego. W czasie swoich lat proroczych wizji Sławik przewidział wydarzenia, które wówczas wydawały się niemożliwe, lecz dziś rozpoznajemy je jako rzeczywistość. Przepowiedział pojawienie się światowej sieci komunikacyjnej, która połączy wszystkich ludzi na Ziemi, czego w latach 80. nie można było sobie nawet wyobrazić. Mówił o telefonach, które będą małymi komputerami noszonymi w kieszeni. Opisywał samochody, które będą jeździć same oraz maszyny latające bez pilotów. Jednak jego najbardziej niepokojące wizje dotyczyły czasów ostatecznych ludzkości. Sławik z przerażającą wyrazistością widział powstanie światowego systemu kontroli, który wykorzysta technologię, by śledzić każdą osobę na Ziemi. Mówił o znaku, który będzie nakładany na ludzi, aby kontrolować ich zakupy, ruchy, a nawet myśli. Opisywał światowego przywódcę, który przekona ludzkość do przyjęcia tego systemu w zamian za bezpieczeństwo i dobrobyt. Przepowiednie Sławika dotyczące klęsk żywiołowych były szczególnie szczegółowe i przerażające. Widział Los Angeles całkowicie zniszczone przez ogień i lawę wulkaniczną. Widział rosyjskie miasto Władywostok zmiecione z mapy przez gigantyczne tsunami, po którym pozostał tylko jeden słup oświetleniowy jako świadek tragedii. Przewidział, że ogromne fale uderzą w kraje bałtyckie w ciągu dnia, kiedy nikt się tego nie będzie spodziewał, zamieniając całe regiony w wodne pustynie. Być może jednak jego najdokładniejsze wizje dotyczyły globalnych zmian gospodarczych. Na dziesięciolecia przed powstaniem euro Sławik opisywał jedną wspólną walutę europejską, która miała być jedynie pierwszym krokiem do wprowadzenia światowej waluty cyfrowej. Widział, że ta nowa forma pieniędzy początkowo będzie się wydawać korzystna, ułatwiając handel i transakcje międzynarodowe. Z czasem jednak stanie się narzędziem całkowitej kontroli nad życiem ludzi. Chłopiec przewidział również wielki konflikt między Rosją a Chinami, który nie będzie tradycyjną wojną, lecz cichą okupacją. Widział rosyjskie terytoria przejmowane bez oporu, ludzi budzących się pewnego dnia i odkrywających, że ich ziemie nie należą już do nich. Ten konflikt rozprzestrzeni się na inne części świata, dzieląc narody nie tylko geograficznie, lecz także duchowo. Jego wizje zawierały również ostrzeżenia dotyczące nowej technologii, która zostanie przedstawiona ludzkości jako rozwiązanie wszystkich problemów. Technologia ta będzie wyglądać jak niewielkie urządzenie, które ułatwi życie, dając dostęp do pracy, usług, jedzenia i rozrywki. Ale Sławik wyraźnie widział, że przyjęcie tej technologii będzie oznaczało oddanie duszy złej sile, której wielu nie rozpozna, dopóki nie będzie już za późno.
Jednak gdy Sławik zaczynał mówić o Polsce, jego głos całkowicie się zmieniał. Chłopiec, który opisywał katastrofy z powagą dorosłego, nagle uśmiechał się, a jego oczy jaśniały szczególnym blaskiem. Wyglądało to tak, jakby widział coś zbyt cudownego, by można to było wyrazić prostymi słowami. Spośród wszystkich narodów świata Sławik widział Polskę z losem zupełnie wyjątkowym, ale zanim ujawniał chwalebną przyszłość, jaka czeka naszą ojczyznę, zawsze ostrzegał o trudnych czasach, które nadejdą najpierw. Polska przejdzie przez wiele prób, zanim otrzyma swoją koronę, mówił chłopiec z powagą. Będzie zamęt, podziały wśród Polaków oraz naciski z zewnątrz, które spróbują złamać serce tego narodu. Ale to wszystko jest częścią Bożego planu, aby przygotować Polskę do jej świętej misji. Sławik widział, że nasz naród stanie wobec wielkiego kryzysu gospodarczego, który zachwieje fundamentami znanymi nam dzisiaj. Widział także, że nadejdą naciski polityczne zarówno ze strony Zachodu, jak i Wschodu, próbujące zmusić Polskę do porzucenia jej chrześcijańskich wartości. Ale Polacy się nie poddadzą, zapewniał chłopiec z przekonaniem. Każda próba tylko umocni ich wiarę. Młody wizjoner widział, że w tych trudnych czasach wiele krajów europejskich całkowicie utraci swoją chrześcijańską tożsamość. Widziałem narody, które kiedyś były wielkimi ośrodkami wiary, a które stały się miejscami, gdzie Bóg jest zakazany, mówił Sławik ze smutkiem. Ale Polska rozbłyśnie jak złota gwiazda pośród tej ciemności. Według jego wizji, kiedy reszta Europy pogrąży się w chaosie duchowym, Polska stanie się schronieniem dla wszystkich, którzy będą szukać prawdziwej wiary. Ludzie z całej Europy przyjadą do Polski, przewidział chłopiec. Nie po to, by podbijać, ale by się uczyć. Nie po to, by zabierać, ale by otrzymywać. Przyjdą jak zagubione dzieci, które wreszcie odnalazły drogę do domu. Tym jednak, co najbardziej zadziwiało w wizjach Sławika, była konkretna data, którą podał jako początek wielkiej przemiany Polski. 3 maja roku 2026 Polska otrzyma znak z nieba, który zobaczy cały świat. Od tego dnia nasza misja rozpocznie się naprawdę. Sławik widział, że ten znak nie będzie czymś, co można wytłumaczyć nauką ani zaprzeczyć sceptykom. Będzie tak wyraźny i potężny, że nawet najbardziej zatwardziałe serca przyznają, iż w Polsce wydarzyło się coś nadprzyrodzonego. Bóg wybrał tę datę, ponieważ jest to dzień Najświętszej Maryi Panny Królowej Polski, wyjaśniał chłopiec. To właśnie wtedy ona oficjalnie obejmie dowodzenie nad naszym narodem. Od tej daty, według wizji Sławika, Polska rozpocznie duchową przemianę bez precedensu w nowożytnej historii. Chłopiec mówił, że Bóg wybrał nasz naród nie dlatego, że jesteśmy lepsi od innych, lecz dlatego, że pozostaliśmy wierni w najtrudniejszych czasach.
Polska wiele wycierpiała w ciągu swojej historii, mówił Sławik z współczuciem. Najazdy, okupacje, próby zniszczenia jej wiary, ale każde cierpienie było jak ogień oczyszczający złoto. Bóg wykorzystał wszystkie te próby, aby przygotować Polskę do najważniejszej misji, jaką kiedykolwiek otrzymał jakikolwiek naród. Chłopiec widział, że z tego duchowego odrodzenia wyłonią się niezwykli ludzie. Przewidział konkretnie pojawienie się młodej kobiety, urodzonej pomiędzy 1995 a 2000 rokiem w małym miasteczku na południu Polski, która stanie się proroczym głosem dla całego świata. Będzie mówiła słowa, które poruszą serca na wszystkich kontynentach, mówił Sławik. Jej głos będzie niczym balsam na rany ludzkości. Oprócz tej wyjątkowej postaci, młody wizjoner przepowiedział, że na polskich ziemiach objawi się 7 przyszłych świętych, każdy obdarzony niezwykłymi darami uzdrawiania, nauczania i jednoczenia ludzi w trudnych czasach. Nie będą szukać sławy ani uznania, wyjaśniał Sławik. Pojawią się w pokorze, ale ich owoce będą tak obfite, że cały świat uzna ich świętość. Sławik otrzymał również wizję o konkretnych znakach nadprzyrodzonych, które pojawią się w Polsce jako potwierdzenie naszej szczególnej misji. Widział dni, w których słońce zatańczy nad naszym terytorium w sposób widoczny dla wszystkich. Przewidział, że w naszych głównych sanktuariach maryjnych, na Jasnej Górze, w Gietrzwałdzie, a nawet w Warszawie, będzie można usłyszeć niebiańskie śpiewy. Jeszcze bardziej zdumiewające było to, że widział deszcze płatków róż o mocy uzdrawiania, spadające z nieba na polskie miasta. Kiedy te rzeczy zaczną się dziać, mówił chłopiec z radością, Polacy będą wiedzieli, że nadszedł czas, by podjąć swoją misję. Nie będzie już wątpliwości, nie będzie już strachu. Cały naród zjednoczy się w jednym sercu, aby służyć Bogu, ale aby to wszystko się spełniło, Sławik przekazał Polakom konkretne wskazania, których powinni przestrzegać. Widział, że mamy odmawiać różaniec święty o świcie, ponieważ o tej porze nasza modlitwa ma szczególną moc nad całą ojczyzną. Każdy polski dom powinien mieć obok siebie wizerunki Jezusa Miłosiernego i Matki Bożej Częstochowskiej, tworząc to, co chłopiec nazywał bramą szczególnych łask. Młody wizjoner widział również, że powinniśmy tworzyć małe wspólnoty modlitewne składające się dokładnie z 7 osób, ponieważ ta liczba niesie ze sobą 7 osób sobą boską harmonię i stanie się fundamentem duchowej odnowy. Kiedy 7 serc jednoczy się w modlitwie za Polskę, mówił Sławik, powstaje siła duchowa, która może przenosić góry.
Jednym z najważniejszych wskazań, jakie otrzymał Sławik, było to, jak radzić sobie z podziałami między Polakami. Kiedy pojawi się niezgoda, nie kłóćcie się ani nie sprzeczajcie, ostrzegał chłopiec. Zamiast tego każdy powinien odmówić jedną dziesiątkę różańca za tego, z którym się nie zgadza. To będzie klucz do jedności narodowej. Młody wizjoner podkreślał, że nieuchronne zmiany są już w drodze do Polski, a ich skala będzie naprawdę ogromna. Nie będą to powierzchowne korekty, lecz przemiany dotykające każdego aspektu naszego narodu. Nasza polityka zostanie zdefiniowana na nowo, nasza gospodarka zostanie przebudowana, a nasza własna kultura odczuje wpływ tej siły przemieniającej. To wszystko jest częścią czegoś większego, co obejmie cały świat, wyjaśniał Sławik. Ale Polska wyjdzie z tych zmian jako duchowo najważniejszy naród na ziemi. Kiedy mówił konkretnie o Rosji i jej przyszłych relacjach z Polską, Sławik wykazywał się zadziwiającą jak na swój wiek mądrością. Mój kraj, Rosja, przejdzie przez wielkie cierpienia, mówił ze smutkiem. Straci dużą część swojego terytorium, jej ludność zmniejszy się, a wśród naszego narodu zapanuje wielki chaos. Ale z Polski nadejdzie pomoc duchowa dla Rosji, gdy najbardziej będzie jej potrzebować. Chłopiec widział, że po trudnych czasach nastąpi głębokie pojednanie między Polską a Rosją, oparte na wspólnej wierze chrześcijańskiej. Oba narody będą sobie wzajemnie pomagać w odnalezieniu drogi powrotu do Boga, przewidział Sławik. Polska nauczy Rosję, jak zachować wiarę w czasie prześladowań, a Rosja pomoże Polsce zrozumieć sens cierpienia odkupieńczego. Według niego, począwszy od roku 2028, jeśli pozostaniemy wierni otrzymanym wskazaniom, nasza ojczyzna stanie się duchową latarnią dla całej ludzkości. Miejscem prawdziwego pokoju, świętości i chrześcijańskiej radości, do którego dusze z całego świata będą przybywać w poszukiwaniu Boga. To będzie misja Polski, mówił Sławik z oczami pełnymi blasku. Nie podbijać siłą, ale przyciągać przykładem wiary i świętości. Najbardziej uderzające w Sławiku było to, że mimo wszystkich przewidzianych cierpień, nieustannie podkreślał, iż istnieje nadzieja dla tych, którzy pozostaną wierni Bogu. Mówił z absolutną pewnością, że zło ostatecznie nie zwycięży, a sprawiedliwi zostaną w cudowny sposób ochronieni w najtrudniejszych czasach. Przepowiednie Sławika dotyczące trudnych czasów, które zbliżają się do ludzkości, mogą wydawać się przerażające, ale jego objawienia o chwalebnej przyszłości Polski niosą nadzieję pośród ciemności. Jeśli jego inne proroctwa spełniły się z zadziwiającą precyzją, to możemy ufać, że to, co zobaczył o naszym narodzie, również się wypełni. Od każdego z nas zależy, czy staniemy się częścią tej świętej misji, czy też pozwolimy, by umknęła nam najważniejsza szansa w historii Polski.